Siemanko wszystkim na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku spra- sprawdzam sobie kamienicę, która jest prawdopodobnie nawiedzona. I ja y, planuję z tej kamienicy parę odcinków zrobić. Y, ze względu na to, że teraz, jak widzicie, jest dzień, jest dość wczesna pora. I właśnie ja wczoraj byłem tutaj yy, z kolegami i właśnie jedna yy, z koleżanek zobaczyła o w tym oknie jakby coś porus- jakby coś się poruszyło. O dziwo tam o są całe okna, o dziwo tu są pobite. I teraz mi przyszła taka myśl, że tutaj nie ma wyjścia, nie ma wejścia. Wszędzie jest, jest zamurowane. I teraz taka zagwozdka. Nie wiem, tam na początku pisało obiekt monitorowany. Tutaj nie widzę żadnej kamery. Chyba że w środku. A w środku, a w środku nie ma jak wbić. Co też jest ciekawe. Tu jest takie zarosłe, naprawdę. Naprawdę tutaj strasznie to wygląda. A tu jest o dziwo moja szkoła. Czekajcie, kaptur założę, żeby mnie nie rozpoznali, że to ja. No. I tu jest moja szkoła. I o dziwo patrzę, tu jakby jest wejść i tam i tam jest też wejście. Ale to trzeba bardzo długo drabinę, żeby tam wejść.
I tak się zastanawiam. Te szyby wybite to mo mogą być yy, chuligani, prawda? Ale mnie też za, za, zastanawia, jakby jakieś tam poważne schody się znaleźli, to skąd yy, te, te schody się wzięli, skoro nie ma wejścia. O kurwa.
I live inside my own world of
I się skarpety. To może jak jest bezdomny, to jeszcze o nich nie świadczy. I co naczekasz, ja tutaj przychodziłem i no spędzałem czas, no, jak tam na kolegów czekałem tam piwko, wiecie, i te sprawy. No to już w tej chwili, momencie, o, to całe szczęście ptaki. Ja myślałem, że, że to tu data, nie wiem. No i tu patrzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i nie wiem, pięć, sześć warstw jest tutaj zabitych deskami mocno, żeby nie wejść. No i ja nie wiem, nie da się do tego wejść, ale faktycznie o dziewięć ja zdjęcia wczoraj porobiłem i to była taka wieczorna pora i porobiłem te zdjęcia i na jednym z zdjęć był jakiś cień, chociaż niewidzialny, a z drugiej strony yy, a z drugiej strony yy, od ulicy od ulicy był cień, a właśnie z tej strony jakby poka pokazała się twarz yy, czyjaś. Więc moim zdaniem, jak ja to yy, oglądałem te zdjęcia, jak mi się uda wkleić i w ogóle zmontować ten filmik, bo ja obecnie nagrywam yy, to z jednego telefonu i Wiecie, no. To wam wkleję te zdjęcia i za, zatoczę kółkiem czerwonym, w którym dokładnie miejscu to jest. I no naprawdę to, i, i jak ja czytałem w internecie, to naprawdę osoby, które tam po drugim stronie, za tym budynkiem jest przystanek, o tu jest przystanek i osoby, które wieczorną porą stoją na przystanku, widzą jakieś zjawy, jakieś duchy, istoty w oknach. I legenda głosi, że ta kamienica jest nawiedzona, że coś tam próbowali dawniej, dawniej yy, jakieś, yy, co tam, nie pamiętam, yy, jak mi się uda yy, wkleić, to wam yy, yy, wkleję tekst albo zdjęcie, że z internetu, że ta kamienica jest nawiedzona i naprawdę tutaj trzeba być aktorem, który na przykład nagrywają urbex historii, żeby tutaj w nocy przyjść, pobyć jakiś czas i dokładnie sprawdzić, co tu jest. Tam jest jeszcze balkon, dziwo. Więc naprawdę to wygląda strasznie. No ale ja już stąd spadam, bo naprawdę nie wiem, coś musi tym być w sieci. I tutaj by, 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 by przydał się długa drabina, żeby tam wejść. No, także cóż. Trzyma się się ciepło, łapa w górę. Trzyma się się ciepło. Na razie.